No i przyjechaliśmy do Głuszycy. Za moment będziemy zwiedzać muzeum związane głównie z motoryzacją. Tutaj może zaraz podejdę i przeczytam dokładnie, bo wjeżdżałem. Muzeum Inżynierii i Techniki, o motoryzacji. Dokładnie tak to brzmi. I przyłączam kamerkę. Albo zróbmy tak. To jest cała ekipa. Właśnie jesteśmy na tym wyjeździe, szkoleniu studyjnym. Będziemy tutaj też i rozmawiać, dyskutować na temat dobrych praktyk związanych z poszukiwaniami, nie tylko z organizacjami, które są zrzeszone w Polskim Związku Eksploratorów. Fajna atmosfera, mili ludzie, poznajemy się, no z kilkoma się też znam, osobami bliżej, ale mega fajnie będziemy tutaj atakować i zwiedzać.
A kuźwa, tylko gorzej jak przyjdzie ten moment, że będą się kuźwa klepali kuźwa po kieszeniach, kuźwa i ten.
Ale wiesz, to jest lans i nic więcej, bo jak ja
Zobaczysz. Ała.
Piękne logo.
do Zakopane od rana jest, wiesz, bieganie po tym, nie?
<laughs>
Latanie, a nie.
Miejsce, gdzie będziemy działali, gdzie też warto współpracować. Zawsze wszyscy tutaj, a zwłaszcza z pasją, są mile widziani. Idzie właśnie Krzysztof. Krzysiu, właściciel tego miejsca, które tutaj się mieści, który zbiera swoje kolekcje, ale o tym to pokaże on.
Dzień dobry.
I tak samo możemy rozmawiać na te wszystkie tematy, które nas intrygują w pasji, bo jakby nie było jeden i drugi, to jest człowiek pasji, którą za chwileczkę zresztą zobaczycie. Następna sprawa, to wszystko jest tutaj, bo to jest istotne, jak na tych rzeczach mówimy, kuźwa, o naszych poszukiwaniach, muzeach, innych rzeczach, to Krzysztof akurat nadal to się muzeum nazywa w organizacji, więc też boryka się z pewnymi problemami, które czasami trzeba rozwiązać, inne rzeczy.
Rozwiążemy te problemy.
No.
Nie, spokojnie działamy sobie powolutku, krok po kroku do przodu.
No.
A to prawda, że nie możecie, to prawda, że nie możecie mieć ślubów?
Cieszę się, że powiem wam uczciwie, z jednej strony się cieszę i tym się mogę pochwalić, że jest tutaj
Jako muzeum prywatne nie, tak.
Dlaczego tak jest?
po części przez to, że kiedyś żeśmy się spotkali.
Później, Sławek, później porozmawiamy.
Bo to są ludzie z Rybnika tak naprawdę, więc... <laughs>
O, a ja z nim.
To ja tak z Gliwic też po trochę.
Tak.
Ale przygarnęliśmy.
No.
Tak.
Przygarnęli nas tutaj tak, z otwartymi rękami.
Wiele, wiele lat w Gliwicach spędzonych. Dobrze, słuchajcie, to może parę słów. Kupiliśmy 2,5 roku temu ten obiekt.
Pytanie pro forma.
Był to obiekt, który cały czas wymaga bardzo dużo pracy, cały czas coś musimy tworzyć. Została ostatnia hala tak naprawdę z zakładu Mayera Kaufmana, które tutaj kiedyś były pierwotnie. Ta hala, którą w tej chwili tutaj mamy, to jest hala, która była wykorzystywana przez prywatną firmę i dlatego ona przetrwała tą taką falę wyburzeń lat 90. W 90. latach tu nastał potężny kryzys na naprawdę dużą skalę i ludzie burzyli budynki dlatego, że w nich był złom i to było takie źródło utrzymania przez kilka lat, jedno z większych tutaj w regionie. Tą halę kupił pan Indrian, który tutaj miał prywatną firmę odzieżową, później sprzedał to.
Mogę przerwać, Krzysiu? U tego samego, w którym w tym momencie w bacówce śpicie.
Tak. I w ten sposób później sprzedał to brytyjskiej firmie John Cotton, która produkowała tutaj rzeczy dla Ikei, a ponieważ budynek zaczął mieć coraz więcej przecieków różnych dachów, problemów technicznych, to nam udało się w dość fajnej cenie ten obiekt niecałe 3 lata temu kupić. Przenosiliśmy tutaj kolekcję, którą zbieraliśmy całe lata. Przenieśliśmy tutaj kolekcję starych samochodów, silników. W zasadzie cały czas ją przenosimy, bo jeszcze nie wszystko przenieśliśmy. W tej chwili na przykład przyjechałem z jednym starym silnikiem, którego gdzieś tam wziąłem ze sobą na samochód. Natomiast cała historia miejsca jest bardzo ciekawa, dlatego że w 1800 jeszcze roku, 1822 tutaj przyjeżdżają pierwsi ludzie, którzy zaczynają tutaj pracować nad manufakturą związaną z przemysłem odzieżowym. Nie znamy szczegółów, jak to wyglądało. Wiemy jednak, że później odkupiła to rodzina Kaufmanów, bardzo bogatych kupców jakby wyznania żydowskiego czy mojżeszowego, dlatego to jest istotne, że ci ludzie w 1937 roku musieli stąd uciekać. Oni mieli na tyle dużo jakby swojej takiej własnej mądrości, że zrozumieli, że przychodzi moment, że muszą stąd uciekać. Udało im się przekupić tych wszystkich oficerów niemieckich i innych ludzi, którzy po prostu pozwolili im, dali im szansę tego wyjazdu. Oczywiście pozbyli się jakiegokolwiek majątku w ten sposób, ale dwie z trzech rodzin uratowały życie. Dwie z trzech, dlatego że przykładowo rodzina mieszkająca w tym pałacyku mogła wyjechać do Szwajcarii. Kolejny pałacyk, który jest około 600 metrów dalej, przy były zakładach numer 1. Tam rodzina wyjechała do Stanów Zjednoczonych, a trzeci pałacyk, taki bardzo ładny, gdybyście jechali tutaj w stronę Sierpnicy, to jest taki po prawej stronie w trakcie remontu pałacyk. Tam mieszkała córka Kaufmanów. Ona wyszła za pana o nazwisku Szaew. Ten pan postanowił się zbuntować. W ostatniej chwili się buntował, postanowił tutaj trochę z Rzeszą powalczyć. Miesiąc później zniknął bez śladu. Jego córka, jego żona z córką zginęły w obozie w Ravensbrück. Także ta historia nie do końca była taka ciekawa.
Natomiast lata późniejsze, nie znamy szczegółów, co się tutaj działo w latach 38-42. Wiemy jednak, że w 1943 roku jest już tutaj rozwinięta produkcja lotnicza niemiecka. Mamy dokumenty elektryczne, które ocalały z lipca 1943 roku. Wiemy, że produkowano tu elementy podwozi do samolotu Messerschmitt 109, Heinkel 111, samolotów HS-127 i HS-129. Nie wiemy dokładnie, jakie elementy są, ale są też dokumenty, które mówią o tym, że w późniejszym okresie, na przykład tutaj z dworca odbierano dźwigary skrzydeł do Messerschmitta 262. Najprawdopodobniej ta produkcja 262 odbywała się w nieistniejących już zakładach numer 1. Wiemy, że tam były robione elementy skrzydeł. Wiemy, że także gdzieś tutaj przy zakładach numer 2 w jakimś podziemnym obiekcie też coś się działo, bo takie są przekazy, ale nie znamy szczegółów. Być może tutaj po prostu osoby, które pisały ten list, do końca nie wiedziały, gdzie były. My nie znaleźliśmy póki co żadnych podziemnych elementów, nie ma takich elementów, chociaż są jakieś tunele technologiczne, inne rzeczy, które tam gdzieś powolutku czyścimy, ale moim zdaniem one mają raczej charakter związany z wcześniejszą produkcją, która tu się odbywała jeszcze w XIX wieku. Lata powojenne, jakby Polacy zostają puste fabryki, część być może Niemcy ewakuowali tych maszyn, część na pewno przejęli Rosjanie, bo też tutaj są takie dokumenty. I wiemy, że odradzają się zakłady przemysłowe przemysłu włókienniczego, nazwane zakłady Piast. To wszystko trwa do początku lat 90., kiedy, jak już wspomniałem, wszystko zbankrutowało i nastał taki czas niszczenia rozbiórki tutaj tej całej infrastruktury, która w zasadzie doskonale pamiętała jeszcze czasy niemieckie. Sama Głuszyca jest bardzo ciekawie położona. Jesteśmy na szlaku kolejowym łączącym Berlin z Wiedniem. Z jednej strony, z drugiej strony jesteśmy w miejscu, gdzie tutaj było bardzo duże wydobycie węgla w okolicy, innych rud, metali. Przed wojną rzeczywiście tutaj bardzo dużo się działo i bardzo mocno była rozwinięta turystyka.
Znaczy, jeżeli pan chce, to można mu wytłumaczyć, żeby nie
Przykładowo budynek, który mam naprzeciwko, był bardzo znanym hotelem przed wojną.
problemu.
Nazywał się Untersonnen i pod Słoneczkiem, do dzisiaj tak jest ten budynek nazywany. W tamtym czasie było tutaj cały szereg budowanych jeszcze bardziej przez Niemców faszystowskich w tym okresie końcowym schronisk młodzieżowych. Niemcy chcieli tutaj rozwijać taką jakby te idee młodzieżowe niemieckie, tak, tych wszystkich Jugendagencji i jakby wprowadzono tutaj cały szereg takich elementów turystycznych, które ta młodzież zaliczała, chodząc po górach. W późniejszych latach w zasadzie można powiedzieć, że ta turystyka się nie odrodziła. Ona do dzisiaj jest tutaj troszkę taka cały czas relatywnie słaba. Próbujemy to zmienić, próbujemy te stare miejsca wyremontować, udostępnić dostęp do nich. My tutaj może mniej, ale są tutaj ludzie, na przykład Towarzystwo Przyjaciół Głuszycy, które tutaj bardzo intensywnie działa w tej kwestii. A ja, żeby was nie trzymać, zapraszam do środka.
I cóż naszym oczom się ujawia? VW.
O, piękne.
Nazistowska fabryka. Pięknie.
Charakterystyczne dachy pozwalające na takie doświetlenie tej produkcji, która tutaj miała miejsce. W momencie, kiedy to budowano, energia elektryczna w zasadzie jeszcze nie była znana. Nawet jak się pojawiła, to były to bardzo małe moce, więc nie pozwalały na efektywne doświetlanie tych hal. Pracowały tutaj głównie kobiety. Kaufmanowie sprowadzili linie produkcyjne z Wielkiej Brytanii. Oni tam mieli bardzo dobre jakby swoje takie znajomości związane z wcześniejszym handlem i oni tutaj sprowadzali linię do produkcji bawełny. Ta bawełna była według tych informacji, które mamy, cały czas skraplana wodą, dlatego że ona była bardzo wybuchowa, bardzo niebezpieczna jako rodzaj produkcji. No i rzeczywiście ta praca była bardzo ciężka. Kaufmanowie, żeby było bezpiecznie, wybudowali tutaj zaraz ten budynek, gdzie jest recepcja, wybudowali zakładową straż pożarną, a drugi budynek, który zobaczymy tam dalej, później jak będziecie wychodzić, to był budynek, gdzie mieszkał lekarz zakładowy z pielęgniarką i tam ewentualnie ci ludzie, którzy gdzieś mieli jakiś problem, mogli mieć jakąś udostępnioną pierwszą pomoc. Taką ciekawostką, później mogę Wam to pokazać, są stare łaźnie, które też tutaj Kaufmanowie wybudowali. Dla szczególnie tych pań Kaufmanowych, tej całej rodziny było bardzo ważne, żeby ten standard społeczeństwa lokalnego bardzo podnosić. Z tych takich przekazów, które mamy, one bardzo mocno jakby inwestowały i w te dzieci, które tutaj się dziś uczyły w szkołach, ale też ta łaźnia była w tamtym czasie nowością. Ci ludzie tutaj mogli gdzieś raz na tydzień z tymi rodzinami się umyć, wykąpać. No był to taki w tamtym czasie technologiczny przełom. Co do samego budynku, my do końca jeszcze nie znamy wszystkich elementów związanych z tym budynkiem. Cały czas coś odkrywamy. Powolutku, powolutku jakieś stare instalacje. Są to najczęściej instalacje związane z tą taką produkcją jeszcze przedwojenną, czyli produkcją związaną z przemysłem lotniczym, jakieś stare kanały wodne, które gdzieś są zasypane. Natomiast stan, który teraz widzimy tego budynku, to jest stan z 1943 roku, czyli tej produkcji już zbrojeniowej. Widzimy, że jest na samej ścianie, gdzie wylewali beton, gdzieś na przykład tam przychodzimy z lukiem, gdzieś tam próbujemy to odkrywać, próbujemy to pokazać, ale tam nic nie możemy. Ale krok po kroku po prostu gdzieś te tajemnice wychodzą na jaw, pojawiają się ciekawe. Z drugiej strony tego tajemnicy z kolei z drugiej strony budynku. Tam był też budynek, hala produktowa, nie zostało nic. Nawet hala produkcyjnej robi kultura budynkowe, które tutaj produkcyjne związane z obiektu. I niestety w 2009 roku najciekawszy obiekt, był to obiekt Hołowni, natomiast teraz
O, fiacior jaki fajny. <laughs> Kuchnie polowe. O, to jest jaka ciekawa kuchnia. 1910 rok. Szwajcarska kuchnia polowa. Grafik. No i cóż tutaj mamy? K650 Dniepr. Jest to wersja z silnikiem górnozaworowym. 650 zmodernizowana. Tutaj ktoś dołożył notkę, karabin. Ok, idziemy tutaj. Ładny traktor. O, jaka piękna limuzyna. Cadillac. Cadillac, 41 rok, 5,7 litra, 152 konie. No piękny. W pięknym stanie. No jakie elementy. Chromy, dużo chromu właśnie jak na tamten czas. No ale olbrzymia maszyna. Jeep. Cadillaki. No tu widzimy korwetki, rekinki. Skoda. Piękny samochód, taki kiedyś miałem. Skody 105 wersja. Oczywiście tutaj mamy trochę FSO, Polonez, Fiaciki, Syrenka Bosto, Tarpany, Nyski. O, tutaj też mamy Nysę. Jak również mamy kawałek kolekcji, widać o Niewiadów, to co Niewiadów tworzył, czyli przyczepy kempingowe oraz motoryzację dwuśladów. Co my tu widzimy? No widzimy motorynkę Komarka, Jaweczkę. To jest dosyć ciekawy Solex. Fajna konstrukcja rowerka takiego z napędem. Widać tutaj spalinowym.
No warto przyjechać, zobaczyć to miejsce bezwzględnie. DKW, silniki do aut, Fiat 500. Ładne muzeum. Warto takie właśnie miejsca zwiedzać, będąc, no oprócz wiadomo tutaj no chyba głównym takim punktem to jest Riese, aczkolwiek takie muzeum dopełnia. Oczywiście dla miłośników motoryzacji, starej motoryzacji głównie. Zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy. Przejdźmy. Piękna sytuacja. Fiaciki, przyczepki. No widać, że tutaj to wszystko jest organizowane, jak tutaj już wcześniej pan powiedział, 3 lata to naprawdę szacunek za kawał dobrej roboty. No nie gniot, nie łamiot, tutaj widzimy to, co Sowieci głównie kopiowali. Gaz 67, no to przecież Willisy jakieś, to jak dobrze pamiętam też jakaś taka na wzór Schwimmwagenów, oni tam, no gaziki. A komandorka? No nie mogę tu wejść, to bym to zobaczył, czy to jest komandorka rzeczywiście. Bo ona miała inny układ, trochę się różniła od zwykłego gaza 69. Gaz 63, 51. Stąd też i Lublin. O.
Agregat prądotwórczy, ale podmontowano też na przykład poczwórnie sprężone karabiny maszynowe 12,7 mm. Był taki cały zestaw tych karabinów, który był montowany między innymi też na half-trackach. I tymi pojazdami, tymi przyczepami można było to bardzo szybko postawić i od razu rzucić w użycie. Oczywiście produkcja tego była pod koniec II wojny światowej, ale na przykład taka ciekawostka, ma elektromagnetyczne hamulce. Miał własny akumulator i można było dzięki temu w kabinie była dodatkowo wtedy rączka z kablem, można było przyhamowywać w trakcie jazdy. Myśmy tutaj wsadzili Forda GPW, ale to tak naprawdę służyło do przewozu dużo cięższych elementów.
Ale bardzo ciekawe.
Tak.
Tak.
Z kolei tutaj mamy ciężarówkę z początku produkcji. To jest 41 rok. Krótka ciężarówka.